To miał być spokojny rejs z Saint Martin na Bahamy. Załoga gotowa, plan dopięty, nowa odsalarka na pokładzie. Ale w życiu pewne są tylko zmiany, a na oceanie odczuwalne jeszcze bardziej.
Podobno 5 kilometrów
Niespodziewana pogoda, stres, pogoń za czasem i deficyt paliwa to wszystko zamieniło nasz plan w trudną, ale ważną lekcję. W tym odcinku zobaczycie, co się dzieje, gdy doświadczeni żeglarze tracą czujność. Jak naprawdę wygląda życie na jachcie bez filtrów i bez scenariuszy. Niemyślenie kosztuje i my właśnie to poczuliśmy. To już nasza trzecia doba na oceanie. Płyniemy z Saint Martin na Bahamy. Aż 900 mil morskich, czyli naprawdę długa trasa. Po drodze w oddali minęliśmy brytyjskie Wyspy Dziewicze, Puerto Rico i Dominikanę. Powoli zbliżamy się do Turks i Caicos. Poranne wachty mają w sobie coś magicznego. Po ciemnej, często wymagającej nocy nagle pojawia się słońce, wynurzając się z nad spokojnej tafli wody. Dzisiejszy poranek jest wyjątkowy. Na dzień dobry witają nas delfiny. Czy może być piękniejszy początek dnia?
Gdzie wy tam jesteście? Ojej! O Boże! Cześć! Cześć! Dobry! Dobry! Dobry kotki! Bosiu! Jaki cud!
Spokojne poranki szybko zamieniają się w działanie. Wiatr się zmienia, a to oznacza, że musimy reagować od razu. Wykorzystujemy każdą okazję, aby przyspieszyć. Zmieniamy zestaw żagli. Grot i genuę chowamy, a na ich miejsce wyciągamy naszego ulubieńca. 180 metrów kwadratowych. To nasz genaker. Idealnie pasuje do dzisiejszego kierunku i siły wiatru.
I went out in the morning and my senses all went wild. I got my cup of coffee and I sat there for a while. I won't watch the news today.
It always brings me down. And you know I miss you and your perfect little smile. Welcome to America, you're in my heart where I may roam. Welcome to America, it's been so long since I've been
O, kochani, wreszcie oddycham, mam przestrzeń, za nią tutaj wreszcie zaczynam myśleć wprost, bo jednak kompresja czasowa i jakieś ciśnienie to nie jest dobry doradca do tego, żeby podejmować przemyślane decyzje. I przyznaję, że troszkę wyjechaliśmy nie do końca przemyśliwując wszelkie taktyki i teraz tak naprawdę myślimy po drodze. Jak to my. No ale wymyśliliśmy całkiem fajną opcję. Zaskoczył nas trochę ten niż, o którym zaraz wam opowiem. Znaczy zaskoczył. No, wiedzieliśmy, że on tam jest, ale nie zdawaliśmy sobie sprawy, że tak powiem, ze skali zagrożenia, więc teraz przekombinowaliśmy tak sytuację, żeby się bezpiecznie i wygodnie schować na czas przed nim i powinno być ok. Także póki co bardzo się cieszę, bo płyniemy bardzo szybko, dużo szybciej niż prognoza, więc tu w tym momencie każda godzina do przodu jest naszym zdecydowanie przyjacielem, bo właściwie walczymy tu o pojedyncze godziny na skalę dni, które wystarczą nam do tego, żeby się schować całkowicie bezpiecznie na kotwicy, zanim duży wiatr uderzy. Także bardzo się cieszymy, że łódeczka cudownie sunie na genakerze przy w ogóle absurdalnie małym wietrze, bo mamy w tym momencie co? Mamy 10 do 13 węzłów, a my płyniemy 8, czasami 10. No generalnie jest super. Także nie? No. Ania zadowolona? No to jak Ania jest zadowolona, to jest super.
No, my tutaj dzisiaj w książkach różne rzeczy robimy. Polski, a w międzyczasie. U nas któryś dzień już żeglugi. Kto by to liczył, ile już dni na oceanie. Trzecia doba?
Jakoś, mówi kapitan. Ja się pogubiłam, ale dzisiaj jest płasko, płyniemy nie na żaglach. Ściągnęliśmy żagle, bo według prognozy właśnie miała być ta cisza, więc przyszła cisza, więc tutaj z Juluniem robimy lekcję. Przekonałam go do tego, że lepiej teraz zrobić lekcję, niż później siedzieć w domu, zamiast wyjść na plażę i jutro cieszyć się lądem na Turks i Caicos, bo taki jest w ogóle plan. A więc robimy tutaj lekcję. W związku z tym też, że silnik chodzi, a silnik to jest ładowanie, więc baterie i tak dalej, więc prąd za darmo. Więc ja się wzięłam dzisiaj za wypieki. Thermomix hulał od rana, więc pokażę Wam, co tu się wydarzyło. Po pierwsze jest chlebek. Chlebek z ziarenkami.
Pracować ziemia
Proszę, pycha. Właśnie był testowany. No i do tego mamy chlebek bananowy.
taki.
Też całkiem niezły. A tutaj flauta.
No ale tak, no, to jest mój sposób na awaryjne potrzeby pieniędzy, gdyby coś było nie tak, ale ogólnie głównie z giełdy.
Mhm.
Albo z giełdy wynajem.
Kochanie, co odwalasz? Powiedz drogim widzom, ile masz w tym momencie wody pod stopami.
Podobno 5 kilometrów pode mną.
Grubo. Wchodzisz w to? Tak się nazywa nowa edycja programu Wielki Błękit.
Ale mam sizę. Wielki błękit jest gruby. Ale powiem wam, że taki piękny... Jezu.
Zaraz się ten...
Jezu,
Co to robisz?
Nie, patrzę, ta lina to ma tam wisieć, ratunkowa jest?
Nie, lina jest do tej, do drabinki.
Lina jest do drabinki. Nie, spoko. Nie ma potrzeby, nie odpływamy nigdy. Bardziej ta fala jest taka, wiecie. Słuchajcie, rejs rejsem, ale porządnie jeść trzeba. Nie ma tu, że jakieś tylko tosty, makaron z sosem pomidorowym. No, no, no. To nie, takie rzeczy nie na poli. No, więc co dzisiaj? Co tu dzisiaj? Jak tam załoga?
O, jest jasno.
Uh-oh. Co tu mamy? Mamy dzisiaj curry pyszne, rybeczka, ryżyk, pesto z kolendry, to jest mniam mniam. No.
Diety nie będzie, nie będzie diety.
A tam, to jest dietetyczne. Najważniejsze, że dietetyczne i zdrowe. I takie warunki na oceanie.
Zadowolona?
A jak?
Nie ma tak jak żeglować z prędkością wiatru, nie?
Today's your day. We're so happy to say. We're so happy that you were born. Hooray, hooray, hooray.
Jakoś płyniemy. Anna, jakoś płyniemy.
Płyniemy jakoś.
A ja idę odwiedzić szkołę na oceanie. Pod żaglami.
Tato nie wraca, wieczory we łzach
Jak tam, kochanie? Lekcja idzie?
Dobrze.
poczekam,
Dobrze. Misiu kochany.
i trwodze rozlewał.
Bo niże mają to do siebie, że się kręcą wokół najniższego ciśnienia. I w samym centrum, szczególnie na przykład w huraganie, jest dosłownie oko, w którym dosłownie widać niebieskie niebo, a dookoła jest piekiełko. I taki dobrze zdefiniowany niż jak ten ma właśnie to do siebie, że o, widzisz? Że w środku jego jest, zobacz, to jest niebiesko, tu jest w ogóle wiatru nie ma, nie? A tu zobacz, a tu jest normalnie Saigon.
Ile?
No, 41, a tam w najgorszym Wenecji jest 50. Patrz, jak przesuniesz, popatrz, jak tu przesuniesz, popatrz, to masz 48 węzłów. Patrz, i to jest ten moment, z którym się ścigamy, żeby dojechać do Turks and Caicos, tak? Popatrz, widzisz, idzie ściana wiatru, patrz. Widzisz? Teraz, jeżeli będziemy szybcy, to zamiast być tu, to będziemy już tu. I się schowamy. Czaisz? I wtedy całe to badziejstwo, czyli od wtorku rano do środy rano, przesiedzimy sobie bezpiecznie tutaj. Ale tu zobacz, a tu jest jeden moment, kiedy jest porywy do 50 węzłów. A podstawa jest 36, to jest tak kompletna masakra pod to płynąć.
No tak.
Czujesz to? Fale po, wiesz, 5, 6, 7 metrów.
Tak?
No.
Czyli 3 razy większe od tych?
No, te to są bardzo malutkie. O, nasza pani edytor.
Co tam?
Editor in Ocean. Jak idzie?
Ciężko idzie. Opornie.
Opornie? O.
Nie, ale już 3 tygodnie bez vloga, więc to...
Mówisz, że litujesz się nad naszymi widzami?
Lituję się nad algorytmem, bo jak nie wrzucę teraz w niedzielę, to będzie już dramat.
To będzie bida. A my w międzyczasie tutaj poruszamy na Bahamy.
Będę musiała...
O, tylko że dzisiaj jest totalne zero wiatru. To jest, kurde, 4 węzły. I to jeszcze od przodu, więc nie ma szans.
Julek.
O, proszę. Nowy blog. Powstaje. Nie, bo Gość mówi, morze Teraz zmyka. Jedno osłonięcie od wiatru i możemy spokojnie tu wyskakiwać do tego...
Nadchodzi sztorm.
No, już jest.
Jaki mamy plan, kochanie? Powiedz tak w skrócie.
Chytry. Stajemy, zmieniliśmy, sekundę temu znaleźliśmy jeszcze dosłownie o milę w drugą stronę takie fajne ukrycie tutaj za tymi klifami.
South Caicos.
I stamtąd możemy wyskoczyć, tam jest pół mili dosłownie do takiego małej wioseczki, gdzie jest podobno paliwo, więc spróbujemy tam przywieźć kanistrami po prostu paliwo w międzyczasie, bo i tak na razie się nie możemy ruszyć, bo mamy prosto w nos w tą stronę, w którą chcemy płynąć. Ale za 2 godziny do 3 może się na tyle okręcić, że może popłyniemy, a jak nie, to jutro rano. Więc takie opcje.
Tak, dzisiaj generalnie ostatnie dni to szachownica i pogoda.
Zatankujemy paliwo, mam nadzieję. Totalna szachownica.
Walczymy tutaj o kwestię jeszcze dojechania na miejsce, bo dziewczyny mają bilet, zresztą Paweł tak samo, dziewczyny wylatują dzień wcześniej. Więc tak, jesteśmy na Turks i Caicos, to są południowe Caicosy, South Caicos ta wyspa, więc staniemy tutaj i zobaczymy. Powoli coś nam świta, że prawdopodobnie kiedyś tu byliśmy, jak nam wywaliło pompę wody.
Było coś takiego.
Nie mieliśmy, wylało się wszystko za burtę i musieliśmy jakoś awaryjnie podjechać do takiego pomostu i tam w ogóle ktoś przyjechał samochodem, gdzieś jechałam z kimś. To w ogóle już było tak dawno temu, że już gdzieś tam w zakamarkach naszej pamięci to się przewala.
Gdzieś coś. No.
I got you, you got me. We are two, too lucky.
W międzyczasie jak silnik pracował, ja postanowiłam troszkę nadrobić straty ostatnich miesięcy, gdzie mało piekłam, więc będziemy pasi brzuchać. <laughs> Więc Juluś sobie zażyczył dzisiaj chałeczkę, więc jest i chałka. Już ostygła. Miam. Wow, to się nazywa chałeczka. No patrzcie. Miam.
Wygląda Pawła.
Niezły koleś.
Naprawdę świetnie.
No dobra, jak jest przypływ, to może wtedy to działa.
We're looking for some diesel.
Oh, we got a lot of that.
Cool.
Yeah, we got a lot of this.
Dobra.
Po 4 dniach o tutaj rytuał.
Thank you, thank you.
<laughs> Wreszcie uratowana z Poli, wyszli z Poli.
<laughs> Nie uklęknę, ale prawie. Yeah.
Jesteśmy właśnie na południowych Caicosach, South Caicos.
Się wyspoli. Wyspoli się i wyszli spoli.
Szukamy diesla. Wyrzucimy śmieci i przede wszystkim potrzebujemy dotankować paliwo, bo... No bo co? I 60 litrów na baku naszym pokładowym.
Mają jakiś.
No jakie zapachy?
No bo ja się
Mamy stację benzynową. Jest. Brawo, my chyba uratowani. <laughs> Tu myślę. Wyglądało na to, że będzie to szybka akcja, ale sytuacja się skomplikowała. Kochani, więc wylądowaliśmy na South Caicos, czyli na południowych Caicosach. Okazało się, że musimy najpierw zrobić odprawę, żeby wziąć diesla, więc Bartek mnie właśnie wysadził w jakimś dziwnym miejscu. O! I idę do budynku rządowego, żeby zrobić odprawę. Zaraz tu się okaże, gdzie ja tu mam iść w ogóle. Jest takie proste. O, tam jest jakiś budynek. Aha. Koniec świata. Oczywiście zrobiliśmy furorę tutaj w wiosce, bo wiecie, rzadko tu ktoś przyjeżdża, a jeszcze jak się dowiedzieli, że jesteśmy z Polski, no to już był koniec. No kochani, słuchajcie, zrobiłam właśnie odprawę, udało się. 110 dolarów później, ponad godzinę czasu i co? I przede wszystkim zamarzłam na kości, bo tam była taka klimatyzacja, ale mam już papiery. No jedno popołudnie nas będzie drogo kosztowało to, że chcemy tylko po prostu zatankować kanister, bo nawet nie będziemy wychodzić nigdzie. Tutaj nic nie ma. No ale co zrobić? Takie życie, takie formalności. No i teraz tylko będę czekać na Bartka.
Żyjesz?
No a ty?
Zrobiły cię te sprawy urzędowe?
No, misja zakończona sukcesem.
No to super.
A ty?
U mnie połowicznie, połowicznie w sensie takim, że połowę paliwa już wlałem. Czyli 100 litrów już.
O kurde.
Chodź.
A jeszcze chcesz jechać?
Jeszcze 100, no.
Tak. 5 kursów pontonem przez falę, każdy z ciężkimi kanistrami. W sumie 200 litrów diesla, które kosztowały nas dwukrotnie więcej niż na Saint Martin. Ironia losu. Gdybyśmy zatankowali przed wypłynięciem, zaoszczędzilibyśmy nie tylko pieniądze, ale przede wszystkim cenny czas i nerwy.
Turks i Caicos, koniec świata, a my normalne rzeczy na poli. Właśnie ja szykuję obiad, a Kuba i Julek pięknie pomagają mamuni. Rozpakowują zmywarkę. Są wspaniałymi chłopcami i synkami mamusi. Tak, Julek?
No.
No. Tak, Kubuś? Oj. A Bartek pojechał jeszcze zrobić jeden kurs z dieslem. W ogóle to jest w ogóle absurd. Brak myślenia naprawdę kosztuje i dzisiaj generalnie bardzo dotkliwie to poczuliśmy, przez to, że właśnie mieliśmy totalnie jakiś, nie wiem, mgłę mózgową, że nie zatankowaliśmy paliwa na Saint Martin. Śpieszyliśmy się, bo ta pogoda. I to potem jest, wiecie, fala po prostu katastrof. Jedna katastrofa goni drugą. Musieliśmy zrobić odprawę, żeby w ogóle wziąć paliwo, a tak naprawdę jesteśmy tylko na łódce. Płacimy 2 razy więcej za diesla, bo jesteśmy na końcu świata, więc powiem wam, grubo. Nic, generalnie ciężko sobie czasami wybaczyć takie błędy, ale po prostu wiadomo, no robi się takie błędy, ale powiem wam, że tu kaskada wydarzeń i skutków jest po prostu słaba. Na szczęście jesteśmy zdrowi, szczęśliwi i to są jedyne problemy, więc można oddychać i po prostu na przyszłość być bardziej uważnym.
Ścierka.
Wszyscy w świetnych nastrojach. Mam nadzieję, że to jest burza przed ciszą, Bartek.
Burza przed ciszą?
Tak.
Tak, dokładnie.
Jaki plan, powiedz w ogóle, co wykminiliśmy przez ostatnią godzinę, bo czy dwie nawet.
Jak? O jest, głowa mnie boli, normalnie bo głowa mi paruje. Nie, to było naprawdę przerąbane trochę.
Inżynieria.
Musieliśmy naprawdę zrobić tyle symulacji, przekombinować i tak dalej, ale w końcu wydumaliśmy. Wykminiliśmy, że płyniemy teraz po to, żeby skorzystać z północnego wiatru, który później ma okręcić trochę nam w nos, ale ma na tyle osłabnąć, że po prostu włączymy silnik, pojedziemy dalej. Ale już będziemy mieli masę mil za sobą. Dzięki temu nie będziemy musieli pyrkać na silniku całej drogi.
Tylko pół.
A... No może nie pół, 1/3. Nie, przepraszam, 2/3.
No, tak czy inaczej.
Tak czy inaczej. No i mało tego, i dopłyniemy.
Marzymy dzisiaj o guziku teleportacja.
I mało tego, dopłyniemy dzięki temu pojutrze wieczorem do miejsca, w którym następnego dnia rano możemy zanurkować na Dean's Blue Hole. Co jest?
Załamka po prostu.
A, że to 2 dni.
Nie, no po prostu płynęliśmy 4 dni non stop i teraz generalnie zatrzymaliśmy się na parę godzin, żeby zrobić odprawę. I teraz ciśniemy dalej.
Czekaj, myśmy płynęli 4 dni non stop?
Albo 3.
3 chyba.
Wypłynęliśmy piątek, sobota, niedziela, poniedziałek.
3.
Gdzie wtorek jest?
No. No dzisiaj rano byliśmy na miejscu.
Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. Wtorek, czyli 4 dni.
No ale nie, no 3,5, bo płynęliśmy wieczorem.
Teraz mija właściwie 4 doby mija, jak wyjechaliśmy.
Teraz tak, no ale dzisiaj cały dzień tu byliśmy.
No ale mieliśmy przeraż.
Jednak, jakby nie było.
I sobie jeździłeś po paliwo. A ja robiłam odprawę.
Bo jak ktoś nie ma w głowie, to ma w nogach. A w tym wypadku w dinghi.
Jak ktoś nie ma w głowie, to płaci. Tyle. I nie tylko kasą. <laughs> No. Dobra, ruszamy.
Nie myślenie boli, krótko mówiąc.
No tak, to już dzisiaj to chyba będzie tytuł tego odcinka. Niemyślenie kosztuje.
A, czekaj, nie, niestety nie Anchor, słuchajcie, muszę to pokazać. Niestety włączyłem odruchowo Anchor Light.
O nie, chciałabym.
No, a niestety włączamy Navigation Light.
Niestety. No i tym akcentem rozpoczynamy kolejny rejs.
I tym akcentem odjeżdżamy. Dobra, tu jest ok.
A dzieci spać. My naprawdę ruszamy.
Ruszamy, ruszamy. I dookoła nie ma przez 50 mil żadnego lądu, w ogóle obłęd.
To jest piłka ręczna. Rekin, chłopaki, chyba. Tak, chodź.